Mam na imię Helena, z zawodu jestem dziennikarzem radiowym. Studia, jakie ukończyłam, to dziennikarstwo i komunikacja społeczna na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim oraz politologia na Uniwersytecie Śląskim. Jeśli chodzi o moje doświadczenie, to pracowałam rok w radiu jako reporter, to było Radio Katowice, a także 2 lata jako dziennikarz w TVN24. Dodatkowe kursy i szkolenia, jakie zdobyłam, to język angielski w stopniu zaawansowanym oraz język niemiecki również w stopniu zaawansowanym. Posiadam również prawo jazdy kategorii B. To, co najbardziej lubię w pracy dziennikarza radiowego, to możliwość poznawania nowych ludzi i spotykanie się z ludźmi. Zdecydowałam się na ten zawód, ponieważ, tak jak już wcześniej wspomniałam, bardzo lubię kontakt z ludźmi i pracę z ludźmi. Mojemu nowemu pracodawcy mogę zaoferować swoje kompetencje oraz doświadczenie, które posiadam. Jeśli chodzi o cechy pozytywne mojego charakteru, to dyscyplina oraz kreatywność. Natomiast jeżeli chodzi o negatywne, to czasami się stresuję, ale staram się, aby to nie wpływało negatywnie na moją pracę. Szukam nowej pracy, ponieważ lubię nowe wyzwania, dlatego praca w nowej redakcji i w nowym środowisku, również w nowym państwie, pozwoli mi wykorzystać moje kompetencje językowe oraz sprawdzić się w nowej sytuacji. Do pracy za granicą zmotywował mnie wyjazd, który podjęłam w toku studiów. Był to wyjazd zagraniczny na rok w ramach programu Erasmus. Chcę się dalej kształcić. Podjęłam studia podyplomowe na kierunku menadżer. Jeżeli chodzi o moje hobby, to też jest ono związane z dziennikarstwem, ale już nie radiowym, tylko bardziej z dziennikarstwem prasowym, ponieważ bardzo lubię fotografować.